W zadaniu siedemnastym musimy stwierdzić, dla jakiego parametru a liczba x równa minus siedem jest miejscem zerowym funkcji liniowej f od x. Żeby rozwiązać to zadanie, musimy sobie bardzo dobrze zdawać sprawę z tego, co oznacza napis x równa się minus siedem jest miejscem zerowym funkcji liniowej f od x. Ten napis tłumaczymy oczywiście, że funkcja f przyjmuje dla argumentu x równego minus siedem wartość zero, czyli piszemy f od minus siedem równa się zero. Skądinąd jednak wiemy, to znaczy korzystając ze wzoru na naszą funkcję f od x, możemy obliczyć, ile wynosi f od minus siedem. Wstawiamy po prostu za x minus siódemkę, otrzymując, że f od minus siedem jest równe trzy minus a razy minus siedem plus siedem. Czyli teraz wiemy z jednej strony, że f od minus siedem jest równe zero, a z drugiej strony wiemy, że f od minus siedem jest równe właśnie tyle. Czyli możemy napisać, że jedna pomarańczowa ramka równa się drugiej pomarańczowej ramce i otrzymaliśmy właśnie równanie z jedną niewiadomą, z niewiadomą a, proste równanie, które wystarczy rozwiązać, aby wyliczyć szukaną wartość parametru a. No to rozwiążemy. Mnożymy na początku przez minus siedem, potem dodajemy do siebie liczby, przenosimy je na drugą stronę, otrzymujemy następujące równanie, z którego już wynika, że a jest równe dwa. Czyli odpowiedzią do tego zadania jest odpowiedź B. Bardzo ważne podczas rozwiązywania tego zadania, tak naprawdę najważniejsze, było dobre zrozumienie napisu x równa się minus siedem jest miejscem zerowym funkcji liniowej f od x. To jest kluczowa sprawa, żeby sobie bardzo dobrze zdawać sprawę z tego, co to tak naprawdę jest miejsce zerowe jakiejś funkcji. Jeżeli ktoś nam mówi, że x równy minus siedem jest miejscem zerowym jakiejś funkcji, to funkcja dla tego argumentu x przyjmuje wartość zero, czyli możemy napisać, że f od minus siedem jest równe zero. To jest tutaj naprawdę ważne. No w końcu równość, którą otrzymaliśmy w konsekwencji przetłumaczenia sobie tego napisu na f od minus siedem równa się zero, no doprowadziła nas do równania. No po prostu policzyliśmy f od minus siedem, korzystając ze wzoru na naszą funkcję i otrzymaliśmy równanie, proste równanie, z którego wyliczyliśmy szukany parametr a.